Właśnie w tej chwili samolot prezydencki. Mam nadzieję, że nasz realizator ma dobre oko. Tak, ma dobre oko, bo to jest samolot polskiego prezydenta, który zniża się spokojnym, bezpiecznym lotem nad płytę lotniska. Za chwilę będzie siadał, chyba tak się mówi w języku lotnictwa, że te koła podwozia dotkną pasa startowego. To Państwo mogą dzięki
Samolot i piloci z pierwszej bazy lotnictwa transportowego w Warszawie Już są na ziemi.
już są na ziemi.
Na ziemi jest pan prezydent Karol Nawrocki. Za chwilę powitanie na płycie lotniska.
Teraz tylko samolot dojedzie właściwie już do końca pasa, będzie zawrót i przyjedzie tam, gdzie już czekają i oficerowie, ale także delegacja oficjalna, która przywita Karola Nawrockiego. Pierwsza oficjalna zagraniczna wizyta Karola Nawrockiego w Stany Zjednoczone, Waszyngton. Z bliska to obserwują nasze kamery, ale także nasi reporterzy. Za chwilę Rafał Stańczyk będzie mógł powiedzieć, jak to wygląda z bliska, ale my już chyba nie będziemy schodzić z tej kamery. Będziemy Państwu pokazywać cały czas, jak ten samolot kołuje, jak powoli zbliża.
Za chwilę dojazd samolotu i ujrzymy pana prezydenta Karola Nawrockiego. Czekamy także na drugi z naszych rządowych samolotów. W tym drugim samolocie pool dziennikarski, a więc dziennikarze, którzy towarzyszą w tej wizycie panu prezydentowi Karolowi Nawrockiemu.
Między innymi Adrian Borecki gdzieś tam siedzi sobie spokojnie w samolocie, albo niespokojnie już ściska kamerę i czeka tylko, żeby ją uruchomić i pokazywać Państwu z biegu się leci tym drugim samolotem. W tym samolocie jest delegacja oficjalna z panem prezydentem Karolem Nawrockim. Za chwilę zobaczymy. No właśnie, wizyta, która potrwa 2 dni, o ile dobrze liczę, ale też przy okazji tej wizyty odbywa się także konferencja naukowo-biznesowa, prawda, Michale, że też to jest takie wydarzenie, które towarzyszy tej wizycie.
To prawda, transatlantycki szczyt, którego organizatorem jest Republika. Ten szczyt możemy organizować, możemy transmitować dzięki Państwa wsparciu, dzięki temu, że Państwo dokładają swoją cegłę do budowy domu wolnego słowa. Za to jesteśmy Państwu wdzięczni, bo nie jesteśmy zależni od żadnych polityków, nie jesteśmy zależni od dużych koncernów, żadnych koncernów. Jesteśmy zależni od Państwa i razem z Państwem rozwijamy największą telewizję w Polsce wśród wszystkich, które funkcjonują na polskim rynku medialnym. Patrzymy na prezydencki samolot, który zbliża się mniej więcej gdzieś do tego miejsca, w którym znajduje się Rafał Stańczyk.
Rządowe lotnisko.
Pokazujemy te obrazki, pokazują to nasze kamery. Dzięki temu, że są Państwo z nami, możemy również transmitować, relacjonować to ważne wydarzenie. Aleksander Wierzejski chciał coś dodać.
Powiedzmy jeszcze, że ten samolot to jest samolot kupiony już za czasów Prawa i Sprawiedliwości, w momencie, kiedy ministrem obrony narodowej był Antoni Macierewicz, to on podjął decyzję o zakupie dwóch samolotów Boeing 737 w konfiguracji prezydenckiej. To jest konfiguracja, która pozwala, by ten samolot miał doskonałe łącza, by miał zabezpieczenia nawet przed ogniem przeciwnika, przed jakimiś rakietami przeciwlotniczymi. Jest tam również zabezpieczenie medyczne, więc to nie jest taki sobie zwykły samolot, to jest samolot wojskowy. Tam na pokładzie są żołnierze, nie tylko piloci, ale też obsługa, nie tylko mechanicy, nie tylko ludzie, którzy zajmują się konserwacją tego samolotu, ale również są tam żołnierze, którzy obsługują te wszystkie systemy, które on w sobie ma. Stąd koszt tego samolotu był kilkakrotnie wyższy niż koszt takiego samolotu pasażerskiego. To jest zresztą ten stary model samolotu 737, sprawdzony wielokrotnie. Obecnie firma Boeing produkuje już inne samoloty. To jest samolot, który ma możliwość tankowania w powietrzu, który ma możliwość współpracy z systemami obronnymi, który ma możliwość również działania jako takie centrum dowodzenia państwa w sytuacji kryzysowej. Więc to, co w tej chwili ląduje, i jeszcze jest jeden tego typu samolot, to jest już taki dowód, że Polska jest państwem poważnym, że Polska jest państwem, które dba o swoich przywódców i jest na równi z tymi krajami Zachodu, do których się porównujemy, do których aspirujemy. No, przypomnijmy, że właśnie w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości wzrostu PKB od 2015 do 2023 doszło do sytuacji, w której Polska jest jednym z tych 20 najbardziej rozwiniętych, najbogatszych krajów świata i to się właśnie przekłada. Numer boczny widzimy tego samolotu. Także to jest, proszę Państwa, ta maszyna, która jest, zapewnia bezpieczeństwo naszym przywódcom. Nie ma wstydu, nie ma takich numerów, jak wykonywał Donald Tusk, że latał jakimiś samolotami wyczarterowanymi.
Dzień dobry pani. Wierzejskiego, ile to jest?
Aleksander Wierzejski posiada imponującą wiedzę na temat tych rządowych maszyn, którymi podróżuje pan prezydent Karol Nawrocki, bo Aleksander Wierzejski wielokrotnie towarzyszył prezydentowi Andrzejowi Dudzie
A, pod SMS, tak?
Miałem ten zaszczyt, tak.
podczas oficjalnych wydarzeń, oficjalnych podróży.
Ale Państwo również doskonale wiedzą, że niejaki Michał Jelonek również latał tym samolotem i mógłby powiedzieć to samo, albo nawet jeszcze więcej.
No jest to nasz Air Force One, być może nie tak duży Nie tak potężne jak oryginał, ale niewątpliwie jest to krok we właściwym kierunku. Poprzedni rząd poczynił wiele takich kroków, a ten zdecydowanie mniej.
Oczywiście ten samolot jest samolotem prezydenckim, no, umożliwia właśnie, że nie trzeba czarterować lotów. Nie ma też przepychanek o samolot, pamiętam kłótnię o samolot Niemcy.
Nie mów hop, dopóki nie przeskoczy.
Na razie wszystko jest tak, że głowa państwa posiada odpowiednie narzędzia do wykonania pracy. No i to narzędzie, jakim jest samolot, właśnie kołuje i wydaje się, że za chwilę to kołowanie się zakończy.
My pamiętamy rzeczywiście te przepychanki, odmawianie samolotu, a przede wszystkim rozdzielenie dwóch wizyty w Katyniu w 2010 roku, kiedy polska strona na rozmowach w Moskwie zgodziła się na tę propozycję Rosjan i rozdzielenie tej wizyty w 2010 roku. To jest również element jednak, panowie, tej walki, którą wówczas, wojny, którą wówczas wypowiadali ci sami politycy wobec świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Teraz obserwujemy również przynajmniej deklaratywnie te wypowiedzi i Donalda Tuska, i Radosława Sikorskiego skierowane wobec Karola Nawrockiego, wobec pana prezydenta. Te wypowiedzi Donalda Tuska, że nie będzie pozwalał pochulać Karolowi Nawrockiemu Donald Tusk. Te instrukcje kierowane przez resort spraw zagranicznych wobec Karola Nawrockiego, przez Radosława Sikorskiego, to znów jest ta polityka nastawiona na i zorientowana na konflikt z polskim prezydentem.
Ale ja bym zwrócił uwagę, mały ad vocem do tego, co mówił pan doktor Kawa, o tym, że prezydent Trump może starać się narzucić taką paternalizującą narrację, że oto Karol Nawrocki wygrał dzięki niemu. Na pewno mogą być takie ruchy z jednej strony, ale z drugiej strony, jeśli się popatrzy na to, czy faktycznie jest coś takiego jak złota ręka Trumpa, która wyznacza zwycięzcę, no to ten bilans jest mocno mieszany, tak? Bo w Rumunii się nie udało, w Kanadzie wręcz przeciwnie, Carney wygrał, Simion przegrał, więc myślę, że może też z jednej strony trochę paternalizmu może się pojawić i trzeba się przed tym bronić.
Przeciwnie.
Z drugiej strony może też być chęć właśnie tego, żeby bardziej hołubić tych bliskich współpracowników w Europie, na których prezydent Trump może liczyć, tych polityków, którzy podobnie jak on patrzą na wiele spraw. Tutaj spodziewam się też w tym, co to już było zaakcentowane podczas mowy Karola Nawrockiego, prezydenta Karola Nawrockiego na Westerplatte, że on może wchodzić w pewną taką narrację starcia kulturowego i potrzeby pewnej polityczno-kulturowej sanacji Europie, o której mówił przedtem na przykład w Monachium J.D. Vance. Także spodziewam się też takich akcentów, które będą podkreślały tą ideologiczną
Sporo jest tych tam projektów, chyba 38 czy 7.
współpracę, to ideologiczne koleżeństwo.
No ten jest taki, który by służył naprawdę wszystkim, kurczę, no.
Oczywiście nie we wszystkich zakresach, ale w tych kluczowych dla przyszłości Europy tak.
Podstawione schody pod prezydencki samolot.
Może być,
Za chwilę w drzwiach Boeinga zobaczymy pana prezydenta Karola Nawrockiego.
ale to jeszcze troszkę potrwa, bo nawet drzwi nie są otwarte. To, co Stany Zjednoczone mogą zaoferować, bo mamy sytuację, w której Unia Europejska została całkowicie pokonana w negocjacjach handlowych. Przypomnijmy, że produkty europejskie, które będą sprzedawane do Stanów Zjednoczonych, będą napotykały na cło takie wyrównawcze, a produkty amerykańskie, które będą sprzedawane w Europie, będą już bez cła. Więc dojdzie do przenosin ogromnej ilości firm i producentów do Stanów Zjednoczonych. Dotyczy to również Polski. Jeden z producentów polskich okien otworzył fabrykę w Stanach Zjednoczonych, no bo po prostu to się najbardziej kalkulowało. I może być problem dotyczący zbilansowania tego handlu, bo przecież my kupujemy od Stanów Zjednoczonych ogromne ilości surowców energetycznych, kupujemy broń i no, ten nasz handel w drugą stronę zbilansowany nie jest, więc to będzie jakiś argument, którym będzie się można posługiwać. A teraz taka bomba, która może padnie w czasie tych rozmów, to są dwustronne wzajemne gwarancje obronne. My jesteśmy związani ze Stanami Zjednoczonymi w ramach Paktu Północnoatlantyckiego, ale jeżeli, którego artykuł 5 wszyscy znamy, on ma taką tradycję, powołujemy się na niego, ale no tak naprawdę jest w nim napisane, że każdy kraj członkowski podejmie taką akcję w wypadku ataku na inny kraj członkowski, jaką uzna za stosowne. Więc może być tą akcją również mocno list zawierający mocne sformułowania. No i ciekawe, jak się taki Putin tym przejmie. Tymczasem Stany Zjednoczone dążą do dwustronnych relacji obronnych.
Widzimy już, że drzwi samolotu zostały otworzone. Został także rozłożony czerwony dywan. Nie wiem, czy to jest dobry moment i możliwość, żeby Rafał Stańczyk, który jest na miejscu i widzi to z bliska, przejął trochę relacji i mówił bezpośrednio, co się dzieje i jak ta cała ceremonia przywitania wygląda. Halo, halo, czy się słyszymy? Nie słyszymy się z Rafałem Stańczykiem. Może To będziemy tylko oglądać i komentować to, jak wygląda to przywitanie. Drzwi otworzono, dywan rozłożono. Co będzie dalej? Takie obrazki, takie przeżywanie na bieżąco to tylko w naszej telewizji.
To jest ciekawa rzecz, bo protokolarnie powinien powitać prezydenta ambasador, ale zdaje się, że kierownika placówki nie ma. Jest attaché do spraw obronnych.
Tak, widzę atasze wojskowego. Widzę też, no prawdopodobnie to jest pani z ambasady, nie jestem pewien.
Państwo, i zobaczcie, że my przeszliśmy do porządku nad faktem, że Polska nie ma ambasadora w Waszyngtonie od 1,5 roku. I tak sobie o tym luźno rozmawiamy. To nie jest tematem rozmowy, to nie jest temat jakiejś krytyki, nikt się nie wyszarpuje włosów z głowy, przecież to jest jakiś skandal. W czasie wojny.
Ale ja się w pełni zgadzam z tym, co powiedziała pani redaktor Holecka, że jest zrozumiałe i jest zrozumiałe, że tutaj pan premier no, stara się jakoś wyjść z twarzą z tego, co mówił o Trumpie i tak dalej, i tak dalej. Ale normalną praktyką jest, że pryncypał właśnie w ramach starania się wyjść z twarzą poświęca kogoś takiego jak ambasador. On niejako od tego jest. On ma być zderzakiem.
Ale może ten ambasador jest ważniejszy niż Donald Tusk w tych strukturach, w których oni działają.
Natomiast nie sądzę, żeby Bogdan Klich był ważniejszy. To jest właśnie taki ośli upór pana premiera w wielu sprawach. Podobnie było bardzo długo z panem dyrektorem Ruchniewiczem. Dopiero no już tutaj takie bardzo ostre zarzuty, które się pojawiły, spowodowały, że jednak on odszedł. No to musiałby, pan Bogdan Klich po prostu teraz siedzi cichutko, nie wychyla się i musiałby naprawdę zrobić coś spektakularnego, żeby stracić
To
Znaczy, jakby on teraz się pojawił na tym lotnisku, człowiek, za którego kadencji, kiedy był ministrem obrony, doszło do dwóch katastrof polskiego lotnictwa.
swoje stanowisko.
Zginęli generałowie, zginął prezydent, zginął prezydent na uchodźstwie, zginęło 96 członków załogi Tupolewa, ale wśród nich elita polskiego państwa. No to by był naprawdę jakiś żart bardzo, bardzo niesmaczny, więc może dobrze, że go tutaj nie ma. Chociaż osobiście wątpię, że zdaje sobie sprawę z tego typu konstrukcji.
pan doktor Marek Kawa, panie doktorze, jest pan prezydent Karol Nawrocki.
Jest
Widzimy teraz głowę państwa, która schodzi po tych czerwonych schodach. Witany pan prezydent na amerykańskiej ziemi, baza lotnicza St. Andrews w Stanach Zjednoczonych pod Waszyngtonem. Rozpoczyna się ta oficjalna wizyta pana prezydenta Karola Nawrockiego w Stanach Zjednoczonych.
Tam dalej czy tutaj?
Zobaczymy, czy uda się coś zapytać. Jesteśmy tam po to, żeby także jakieś pytania panu prezydentowi zadać.
Proszę bardzo.
Jeżeli takie padną, to będziemy do państwa to transmitować. Na razie nie mamy, nie słyszymy, nie mamy jeszcze żadnych mikrofonu, które by
O, dziękuję, miłego dnia życzę. I co, znalazła pani te głosowanie tam?
Pana doktora Marka Kawę
Zaraz to właśnie ogarnę,
Nie, to
zapytam,
dobra?
jest do 15 to jest, także wie pani.
jeżeli może, w
Aha, dobra,
No dziękuję
kontekście tego, o czym rozmawiamy
to ja sobie
ślicznie, wszystko.
tutaj w
zagłosuję.
No dziękuję serdecznie.
tej chwili, to znaczy no brak ambasadora, brak polskiego dyplomaty w randze ambasadora na jakże ważnej placówce w Waszyngtonie.
Do widzenia.
Jaki my dzisiaj...
Pytanie padło, ale chyba odpowiedzi nie będzie. Prezydent idzie dalej razem z przedstawicielką ambasady, wsiądzie zaraz do samochodu i właśnie i ta oficjalna wizyta się rozpoczyna. Agenci Secret Service, ale też amerykańscy żołnierze, jeszcze jedne ustalenia i Karol Nawrocki wsiada do odstawianego samochodu, gdzie uda się na pierwszy przystanek tej pierwszej wizyty zagranicznej w Stanach Zjednoczonych. To tyle, jeżeli chodzi o bazę St. Andrews, baza lotnicza, gdzie wylądował polski prezydent. Dwie flagi, flaga Rzeczpospolitej Polskiej i flaga Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Krótkie przywitanie. Tutaj żadnej wielkiej celebry nie było. Przywitanie przez przedstawicieli polskiej placówki dyplomatycznej. Faktycznie bez ambasadora, bo takiego nie mamy. Charge d'affaires także się nie pofatygował na lotnisko, żeby przywitać pana prezydenta.
10, 15, 20, 25,
Samochód jeszcze stoi, ale za chwilę ruszy i ten pierwszy etap wizyty będziemy mieli za sobą.
No w tej chwili z samolotu tego nie widzimy.
30,
Wysiadają członkowie delegacji.
2, 4, 6,
Drugim wejściem tylnym wysiadają no, ci, którzy tam byli, nie wiem, czy to byli dziennikarze, czy nie.
8,
I w pośpiechu całe towarzystwo ładuje się do całej kolumny, która tam stoi, bo poganiane przez tak naprawdę pracowników ambasady.
10, 40, 50,
Szybko, szybko, bo zaraz jedziemy. Prezydent przecież nie może czekać, więc tu widzimy spokój pełen, żołnierze stoją na baczność, flagi powiewają, prezydent sobie wsiadł, a z tyłu gorączkowa aktywność, żeby jak najszybciej wsiąść do tej kolumny i zacząć jechać przez miasto do centrum Waszyngtonu.
3, 4, 5, 55, 60,
Więc to ten obrazek nie jest tak spokojny.
2, 4, 6, 7, 67.
Jeżeli panowie mogę jeszcze... Pan doktor Marek Kawa, bardzo prosimy, oczywiście.
Tak.
Państwo poruszali ciekawe wątki dotyczące miejsca. Ja myślę, że właśnie po tych naszych doświadczeniach lotniczych, mówiąc bardzo symbolicznie, dobrze, że prezydent wylądował w bazie Joint Base Andrew, ponieważ ostatnio nad Waszyngtonem mieliśmy różne no, takie nieciekawe i przecież doszło do śmiertelnego wypadku. Był tam również jakiś pewien chaos komunikacyjny, a ta baza wojskowa w Maryland, tuż pod Waszyngtonem, pod Waszyngtonem DC oczywiście, no, gwarantuje takie pewne bezpieczeństwo, że tutaj nie będzie żadnego nieprzewidzianego, wszystko tu jest skontrolowane, sprawdzane, więc bardzo dobrze, że właśnie na spokojnie pan prezydent mógł w tej bazie wylądować, ma pewien czas na ten bufor czasowy, aby, jak wiemy, do czasu spotkania ma trochę czasu, aby wypocząć, nadrobić prawda, ten dystans, no i różnicę, tak, tę różnicę czasową, aby, prawda, do tego ważnego spotkania przystąpić.